Czy w świecie pełnym hałasu znajdzie się miejsce, gdzie można posiedzieć w ciszy, żeby wejrzeć w siebie? Vico nic ci nie powiedziała, jak oddałaś jej bransoletkę? Nie. Sama widzisz, że ma problem. Musisz jej pomóc. Jak? Co robi po południu? Wychodzi z przyjaciółką. Znasz ją? Chodzi do naszej szkoły? Nie wiem. Ona nas okłamuje. Musimy ją śledzić. My? Sam ją śledzić, ja nie umiem. Powiedz mi, jak będzie wychodzić. Dam ci znać. Pójdę za nią. Czubek. Strasznie długo go nie ma. Zaczekajmy. To Johnny Guzman. Cześć. Co tu robisz? Jesteś maskotką? Nieważne, przepraszam. Skąd się tu wziąłeś? Jak to? Jestem nowym menadżerem RBD. Zgłupiałeś. Jeśli przyszedłeś do Sabriny, lepiej się opamiętaj. Ona nigdy nie zwróci na ciebie uwagi. Dla Twojej wiadomości. Ona się mną interesuje. Tym gorzej dla Ciebie, bo nie lubię tej laski. Zawsze musisz oczerniać innych? Czemu kobiety nie znoszą innych kobiet? Po prostu jej nie lubię. Czasem tak się dzieje, bez powodu. Tylko błagam Cię nic nie zepsuj. To nasza jedyna szansa. Zamknijcie. Nie kłóć się. To ty prowokujesz, a potem wszystko spada na mnie. Ja? Czemu nie możesz zamilknąć? A ty? Cześć. Tata już idzie i zaraz was przyjmie. Jack, cieszę się, że jesteś. Schowaj się, bo cię zobaczy. Nawet się nie obejrzała. Jak będziemy dalej gadać, ucieknie nam. Idziemy. Roko, dokąd to? Mam wolne popołudnie i wychodzę. Nigdzie nie pójdziesz. Czemu? To część kary za ucieczkę ze szkoły. Pozwól mi wyjść, Gaston. To bardzo ważne. Po pierwsze, nie mów do mnie po imieniu. Po drugie, to niemożliwe, bo przyjeżdża twój ojciec, żeby z tobą pogadać. Co? Nawet nie myśl o ucieczce, bo strażnicy mają rozkaz cię zatrzymać. Co jest? Musisz iść sama. Nie mam mowy. Boję się chodzić po Meksyku. Zrób to z Wiko. Nie możesz zostawić jej samej. Dobra, na razie. Chcę tu usiąść. Nie zaczynaj. Idź tam. Tu jest wygodniej. Jestem kobietą. Usiądź na poręczy. Co ty, Miguel? Daj mi tu usiąść. Czemu? Bo chcę siedzieć na kanapie. Tu jest wygodnie. Ty też? Nie ma już prawdziwych mężczyzn. Cześć, jak cię macie? Dobrze. Witam. Wygodnie wam? Tak, bardzo. Zatem możemy zaczynać. Brakuje dwóch osób, tak? Mija wyjechała, a Lupita musiała zostać w szkole. Ale Mija niedługo wraca, a Roberta reprezentuje je obie. Nie ma sprawy. Potrzebuję czworga z was. z Co to za mina? Okłamałam cię. Nie poczekałam na wyniki Twojego śledztwa w sprawie Octavia. Sama poszłam do jego domu. Nie dotrzymałaś słowa. I dobrze, bo ten człowiek jest niebezpieczny. Ma w domu pełno zdjęć Roberty i moich. Co? To wariat. Dziś zadzwonił i odwołał spotkanie z bratem u dyrektora. Może poczuł się osaczony i wyjechał. Tak byłoby najlepiej. Wiem, ale mam przeczucie, że stanie się coś strasznego. Uspokój się. Nie jest tak źle Piękna scena Bardzo odpowiednia w szkole Nie, nie robimy nic zdrożnego Jestem zaskoczona, pani Almorey, Nauczycielka powinna dbać o wizerunek Jeśli uczy pani religii, źle pani trafiła Przyszłam pogadać o cheerleaderkach Nie ma tematu Mam nowe wiadomości. Nie szkodzi. Chodź, Guillermo. Coś tu śmierdzi. Do widzenia, Fatimo. Jest nas sześcioro. Trzech chłopców i trzy dziewczyny. Ale ja szukam kwartetu z jednym głosem żeńskim. Więc się pan pomylił. Widać, że nie macie doświadczenia w negocjacjach. Jest nas szóstka i kropka. Zachowujecie się jak dzieci. Bo jesteśmy dziećmi, które lubią muzykę. I dlatego trzymamy się razem. Oto nasze demo. Słuchajcie. Waszych przyjaciółek mi i Guadalupe tu nie ma. Ojciec mi zabrania jej śpiewać. Po co wam w zespole dziewczyna, która sprawia tyle problemów? Mia i Lupe są filarami RBD. Proszę wybierać: wszyscy albo nikt. Nic tu po nas, chodźcie chłopcy, bardzo dziękujemy. Zostajecie czy wychodzicie? Trzeba z nim pogadać. O co ci chodzi? Chcę z panem porozmawiać. Widziałaś go? Myślisz, że go znajdziemy? Jasne. Lepiej zadzwonić do jego krewnych zamiast rozglądać się po ulicy. Tamten jest dobry. Intuicja mi to podpowiada. Od kiedy masz intuicję? Od zawsze. Jak zobaczysz, że się denerwujesz, wszystko stracone. Chodź. Cześć. I Jesteście ze sklepu z owocami? To jabłko leżało na ziemi. Nie ukradłem go. O czym ty gadasz? Jesteśmy twoimi przyjaciółkami. Nie mam przyjaciół. Chcemy ci coś zaproponować. Mamy dla ciebie pracę. Dzięki, już mam. To zarobisz więcej w krótszym czasie. Dawno skończyłem z kradzieżami. Spokojnie. Mówimy o czystej robocie.